Agatha Christie Saga to pakiet trzech niezwykle wciągających przygodówek na motywach powieści nieśmiertelnej Agathy Christie, mistrzyni suspensu. Każda z gier bazuje na jednej z niezwykle popularnych książek sławnej pisarki. Pierwsza, Morderstwo w Orient Expressie, rozgrywa się w tytułowym pociągu, którym z Azji do Europy po rozwiązaniu zawiłej zagadki kryminalnej wraca sławny detektyw Herkules Poirot. W czasie podróży zostaje on rozpoznany przez jednego ze współpasażerów i poproszony o ochronę przed rzekomym mordercą. Słynny Belg nie podejmuje się sprawy, jednak gdy następnego ranka petent zostaje znaleziony martwy, Herkules postanawia rozwikłać sprawę. Z jednej strony jest ona prosta. Zabił ktoś z pociągu, gdyż w międzyczasie nikt nie mógł do niego wsiąść ani wysiąść. Z drugiej jednak strony wszystkie osoby mają żelazne alibi oraz ani krztyny motywu. Co ciekawe, w grze nie wcielamy się w słynnego detektywa, lecz w Antoinette Marceau, pracownicę biurową, która marząc o sławie i przygodzie, postanawia rozwiązać zagadkę przed słynnym Herkulesem. I nie było już nikogo rozgrywa się na tajemniczej wyspie, na którą pan U N Owen zaprasza dziesięć nieznanych sobie osób. Podczas kolacji, na której gospodarz się nie zjawia, przybyli zostają oskarżeni o różne zbrodnie. Zmieszani goście udają się do swoich pokoi, gdzie każdy znajduje wierszyk o dziesięciu znikających żołnierzykach. W ciągu następnych dni po kolei giną goście pana Owena w sposób określony w wyliczance. My wcielamy się w postać jednego z gości. Naszym zadaniem jest odkrycie, kto za tym wszystkim stoi i to jak najszybciej, zanim dołączymy do grona truposzy. Zło, które żyje pod słońcem, to powrót Herkulesa Poirot, który przybywa na rajską wyspę, by rozwiązać zagadkę śmierci sławnej aktorki, prawdopodobnie zamordowanej w czasie wakacji. Tym razem wcielamy się w rolę słynnego Belga i musimy wytypować zbrodniarza. Problem w tym, że potencjalnych winnych jest aż dwudziestu i jak zwykle na pierwszy rzut oka żaden z nich nie miał ani sposobności, ani motywu do zamordowania aktorki. Każda z omawianych gier to oddzielna zagadka kryminalna, wiernie oddająca styl, klimat i charakter książek sławnej Agaty Christie. W czasie postępów w grze zbieramy dowody i poszlaki, rozwiązujemy mnóstwo ciekawych zagadek i dedukujemy, kto jest mordercą. Bawiąc się przy tym znakomicie. Co ciekawe, omawiane gry rewelacyjnie nadają się również dla tych, którzy prozę Agaty Christie znają na pamięć. Fabuła gier została oparta na książkach, ale znacznie zmieniona. Zaręczamy, że za każdym razem zabił ktoś zupełnie inny niż w książce. A kto? By się przekonać, musicie sięgnąć po zestaw Agatha Christie Saga. A jak zwykle zabił portier.
That's the lot. My money's on the servants. A servant's usually always the guilty one in the end.